Cześć! Witajcie w najnowszym materiale zatytułowanym Echa Sedony. To wyjątkowy przekaz, w którym przyjrzymy się bardziej szczegółowo informacjom przekazanym przez Bashara podczas wrześniowego wydarzenia w Sedonie. Wówczas Bashar podzielił się nowymi i unikalnymi spostrzeżeniami na temat nadchodzących wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jego prognozy wzbudziły wiele pytań i reakcji, dlatego w tej transmisji Bashar pogłębi temat i wyjaśni wielowymiarowy oraz złożony charakter tych informacji. Dowiecie się także, dlaczego te wiadomości zostały przekazane i jakie jest ich znaczenie w szerszym kontekście. Zanim jednak przejdziemy do samej transmisji, przygotowałem tłumaczenie fragmentu z wrześniowego wydarzenia, o którym mowa. W ten sposób każdy, kto nie był na bieżąco, będzie mógł lepiej zrozumieć tło dzisiejszego przekazu. Serdecznie zapraszam. Jeżeli podobały Wam się poprzednie materiały i chcielibyście zobaczyć następną część, to zasubskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarze i podzielcie się tym materiałem z tymi, którzy uważacie, że mogą z tego wyciągnąć coś pozytywnego. Z góry dziękuję. A teraz zapraszam na transmisję.
So my question to you is, how does the upcoming election impact especially the humanity and especially Canada?
Moje pytanie brzmi, jak nadchodzące wybory wpłyną na ludzkość, a w szczególności na Kanadę?
One moment.
Jedną chwilę.
We are checking something because generally speaking, we are not really allowed to comment deeply on your politics.
Coś sprawdzamy. Ponieważ generalnie rzecz biorąc, nie jesteśmy do końca upoważnieni do głębokiego komentowania waszej polityki, ale
But since things are changing somewhat in the near future, we are checking to see what we are allowed to say.
ponieważ w najbliższej przyszłości pewne rzeczy się zmieniają, sprawdzamy, co możemy powiedzieć.
I cannot give you specifics about the country of Canada.
Nie mogę podać wam szczegółowych informacji dotyczących Kanady.
I am allowed to give you some very general specifics about the election in the United States.
Mogę jednak udzielić kilku bardzo ogólnych informacji na temat wyborów w Stanach Zjednoczonych. Jednakże
However,
muszą tu być zastrzeżenia,
there must be caveats with this,
ponieważ normalnie nie wolno nam komentować takich spraw.
since we are normally not allowed to comment on such things. There are certain things we can say, but if we say them, because it is your world,
Istnieją pewne rzeczy, które możemy powiedzieć, ale jeśli je powiemy, ponieważ to jest wasz świat, czy jesteście gotowi wziąć odpowiedzialność za reakcję swojej populacji na to, co zamierzamy powiedzieć?
are you willing to take responsibility for the responses of your population to what we are about to say? And before you answer, think carefully about what that means.
Zanim odpowiecie, przemyślcie dokładnie, co to oznacza.
Are you willing to take responsibility for what we are about to say?
Czy jesteście gotowi wziąć odpowiedzialność za to, co zamierzamy powiedzieć? Upewnijcie się, że odpowiedź brzmi tak.
Be sure the answer is yes.
Tak.
Yes.
All right.
W porządku. Oto jest to, co możemy powiedzieć.
This is what we are allowed to say.
Kobieta doprowadzi do otwartego kontaktu.
The female will lead to open contact. Do I need to say more?
Czy muszę mówić więcej?
Nie.
No.
Czy jesteście gotowi wziąć odpowiedzialność za te informacje?
Are you willing to take responsibility for the information?
Tak.
Yes.
The male will lead to the termination of the United States and World War Three.
Mężczyzna doprowadzi do upadku Stanów Zjednoczonych i trzeciej wojny światowej. Koniec komentarza.
End of comment.
Okay. Okay, my last question, Bashar.
Dobrze, moje ostatnie pytanie, Bashar.
Is this, is this okay or I should go?
Czy to w porządku? Czy powinnam już sobie pójść?
No to dzień dobry wam tego dnia waszego czasu.
Well, let us say good day to you this day of your time. Welcome to this transmission, which is titled Echoes of Sedona.
Witamy w tym przekazie, który nosi tytuł Echa Sedony.
We understand that some of the information that was delivered in the transmission in Sedona has caused quite a stir in your reality.
Rozumiemy, że niektóre z informacji, które zostały dostarczone w transmisji w Sedonie, spowodowały spore zamieszanie w waszej rzeczywistości.
To some degree, this was the intention, to stir the pot.
Do pewnego stopnia taki był zamiar, aby zamieszać w garnku, ale pozwólcie, że przedstawimy to nieco jaśniej.
But allow us to explain a little bit more clearly.
Po pierwsze, pojawiło się wiele spekulacji na temat tego, dlaczego to, co zostało powiedziane, zostało powiedziane.
First of all, there was a lot of speculation about why what was said was said. We will assure all of you that it came from us.
Zapewniamy was wszystkich, że pochodzi ona od nas. Nie pochodzi ona od Channelu.
It did not come from the channel. For those who would know the channel, you would know that the channel never would have said what we said,
Ci, którzy znają Channel, wiedzą, że nigdy nie powiedziałby on tego, co my powiedzieliśmy. A już na pewno nie publicznie.
especially not in public. The idea is to understand that what was said was a response to a question that was asked
Chodzi o to, aby zrozumieć, że to, co zostało powiedziane, było odpowiedzią na pytanie, które zostało zadane na temat energii związanych z wyborami, które mieliście przed sobą, a to, na co powinniście zwrócić uwagę, są reakcje, które wystąpiły.
about the energies associated with the choices you had before you, and the idea to pay attention to is the reactions that occurred, a couple of which were when the announcement was made, when the information was delivered, several people were surprised in a variety of ways, and some took it upon themselves to think,
W kilku tych reakcjach, w momencie ogłoszenia, kiedy informacja została dostarczona, kilka osób było zaskoczonych na różne sposoby, a niektórzy pomyśleli, no cóż, Bashar musi się mylić, albo Bashar zboczył z torów.
well, Bashar must be wrong, or Bashar has gone off the rails, or, oh, the channel must be interfering with Bashar's message somehow.
Albo Channel musi w jakiś sposób ingerować w przekaz Bashara. To nie może być Bashar.
This cannot be Bashar.
It is fascinating to note that for all the time that many people have been absorbing and receiving information from us on a variety of subjects, that as soon, no matter how long that's been, as soon as they have heard something that seems contrary to what they believe, suddenly the immediate reaction or assumption is that something must be wrong with the delivery, something must be interfering with the delivery,
To fascynujące zauważyć, że mimo tego, iż wiele osób przez długi czas chłonie i przyjmuje od nas informacje na różne tematy, ich natychmiastową reakcją, gdy tylko usłyszą coś, co wydaje się sprzeczne z ich przekonaniami, jest założenie, że coś musi być nie tak z przekazem. Sądzą, że coś zakłóca dostarczanie informacji, zamiast podejść do tego w bardziej zrównoważony sposób, na przykład, ciekawe, dlaczego to zostało powiedziane w ten sposób?
instead of a more balanced reaction of, well, that's interesting. I wonder why that was said that way.
Albo, czy to możliwe, że może to oznaczać coś innego, niż myślę?
Or, is it possible that this may mean something other than what I think? Or even,
Albo nawet, jak czasem mówicie w swoim języku, nie daj Boże, czyżbym mógł się mylić w swoich przekonaniach?
in your vernacular, as you say often, God forbid, I might actually be wrong in my beliefs.
Chodzi oczywiście o to, że możecie wierzyć w co chcecie, to zależy od was.
The idea is, of course, you can believe what you want. It is up to you. We are just observing the reactions and the idea that it gives us and the information that it gives us with regard to how ready people are for contact, how ready people are to be in a balanced state rather than thrown off balance.
My jedynie obserwujemy reakcje oraz idee, które one nam przynoszą, a także informacje, jakie dostarczają na temat tego, na ile ludzie są gotowi na kontakt i na ile są w stanie zachować równowagę, zamiast dać się wytrącić z równowagi.
The idea also is that the information was simply an observation.
Chodzi również o to, że informacja była po prostu obserwacją.
Remember, we are not giving you an opinion.
Pamiętajcie, nie dajemy wam opinii, mówimy wam o tym, co widzimy.
We are telling you what we see. When we answer a question, we are looking at the information embedded within the structure of space-time and simply reporting what it is we observe.
Kiedy odpowiadamy na pytanie, patrzymy na informacje osadzone w strukturze czasoprzestrzeni i po prostu relacjonujemy to, co obserwujemy.
As with anything, the information that we receive is of the moment and in the present, and as we have said, not a prediction, but simply a recognition of where the energy is at that moment it is delivered.
Tak jak ze wszystkim, informacja, którą otrzymujemy, pochodzi z danej chwili i jest w teraźniejszości i jak już powiedzieliśmy, nie jest przepowiednią, ale po prostu rozpoznaniem, gdzie energia znajduje się w tym momencie, w którym jest dostarczana. Jeszcze raz, to nie opinia, ale obserwacja.
Again, not an opinion, but an observation.
Ponownie, wielu może nie zgadzać się z tą obserwacją, ale nie zmienia to faktu, że to jest to, co jest osadzone w tkance czasoprzestrzeni.
Again, many may disagree with this observation, but it doesn't change the fact that that's what is embedded in the fabric of space-time. Also, the idea of delivering the information in that way, unusual as it was, we will admit, was the product of conferring with many other beings
Przyznajmy, że pomysł dostarczenia informacji w ten niezwykły sposób był wynikiem narad z wieloma innymi istotami, aby upewnić się, że informacja jest odpowiednia do dostarczenia w tamtym czasie.
to make sure that the information was appropriate to deliver at that time. And again, for a variety of reasons. One of which was to accelerate the splitting of the prism that is going on in your reality, because several of the reactions to the information we delivered caused an acceleration in moving in whatever direction you had chosen to move.
I znowu, z różnych powodów. Jednym z nich było przyspieszenie rozszczepienia pryzmatu, które ma miejsce w waszej rzeczywistości, ponieważ kilka reakcji na informacje, które dostarczyliśmy, spowodowało przyspieszenie w poruszaniu się w dowolnym kierunku, który wybraliście.
In other words, the statement ensured that the train tracks leaving the station would get farther apart, to accelerate the idea of the splitting and to bring about the idea
Innymi słowy, oświadczenie zapewniało, że tory kolejowe opuszczające stację będą się od siebie oddalać, aby przyspieszyć ideę podziału i doprowadzić do idei ewolucji ludzkości w określony sposób.
of the evolution of humanity in a particular way, so that contact could occur in whatever way it needs to.
By kontakt mógł się odbyć w taki sposób, w jaki jest to konieczne.
The idea of saying that the feminine would lead to contact could have been said just that simply.
Pomysł, by powiedzieć, że kobieta prowadzi do kontaktu, można było powiedzieć po prostu.
The feminine would lead to contact.
Kobieta prowadziłaby do kontaktu. Albo moglibyśmy powiedzieć, że kobieta doprowadzi do kontaktu, a mężczyzna nie.
Or we could have said the feminine would lead to contact, the male would not,
Zamiast pełnego przekazania tego, co powiedzieliśmy.
instead of the full delivery of what we had said.
Nie byłoby to jednak do końca dokładne.
However, that wouldn't have been absolutely accurate.
Oba kierunki, w jakimś sposobie, kształcie lub formie, doprowadzą do kontaktu.
Both directions, in some way, shape, or form, will lead to contact. But it is the nature of that contact, the style of the contact, and the reason for the contact
Ale to natura tego kontaktu, styl kontaktu i powód kontaktu zmienią się w zależności od tego, który kierunek wszyscy zdecydowaliście się wybrać.
that will change according to which direction all of you decided to choose. We will be conferring based on the outcome you have chosen with many councils in our interstellar alliance in order to determine what is now the most appropriate way
Będziemy naradzać się w oparciu o wynik, który wybraliście, z wieloma radami w naszym sojuszu międzygwiezdnym. Aby ustalić, jaki jest teraz najwłaściwszy sposób nawiązania kontaktu.
for contact to occur. It will have shifted a little bit based on your choices,
Zmieni się to trochę w zależności od waszych wyborów, ale to nastąpi.
but it will occur. It is, in fact, at this point in your timelines, inevitable.
W rzeczywistości w tym momencie w waszych liniach czasowych jest to nieuniknione. Powiedzieliśmy, że nastąpi to w ciągu najbliższych pięciu waszych lat.
We have said that it will occur within the next five of your years.
To może być nadal prawdą.
This may still hold true. The idea is that there still can be a major event
Chodzi o to, że nadal może dojść do ważnego wydarzenia. Gdzieś pod koniec
sometime in your late
dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, na początku dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, które rozpocznie ten proces.
twenty twenty-six, early twenty twenty-seven, that will begin this process. Again, not necessarily saying exactly the nature of this event
Ponownie, niekoniecznie mówiąc dokładnie o naturze tego zdarzenia lub jego przyczynach.
or the causation of it. But like anything in creation,
Ale jak wszystko w stworzeniu, doświadczycie tego w taki sposób, w jaki stworzyliście swoją rzeczywistość, aby się na niej opierała, czy to z miłości, czy ze strachu.
you will experience it in whatever way you have created your reality to be based on, whether out of love or out of fear. Not saying that the contact itself will in any way, shape, or form be fearful, but that the style of the contact may take its cue from whatever energy exists at the time in which it occurs.
Nie mówiąc, że sam kontakt będzie w jakikolwiek sposób kształt czy formę przerażający, ale że styl kontaktu może czerpać inspirację z jakiejkolwiek energii istniejącej w czasie, w którym się pojawia.
This will be the reason for much consultation, discussion, conferencing among us,
To będzie powodem wielu konsultacji, dyskusji i konferencji między nami, abyśmy mogli określić absolutnie właściwy czas, absolutną naturę i styl kontaktu, który będzie najlepiej służył ludzkości.
so that we may determine the absolute correct timing, the absolute nature and style of the contact that will serve humanity best. But I do, in fact, repeat, it will be for the benefit and service of humanity, no matter how it is brought about, no matter what style it may appear in, no matter what course it may need to take, based on conditions that exist at the moment we determine that the timing of contact is appropriate.
Ale powtarzam, będzie to dla dobra i pożytku ludzkości, bez względu na to, w jaki sposób zostanie to przeprowadzone, w jakiej formie się pojawi, ani jaką drogę będzie musiało obrać w zależności od warunków istniejących w momencie, gdy uznamy, że czas na kontakt jest właściwy.
We encourage all of you to remain in a positive state, no matter what your belief system.
Zachęcamy Was wszystkich do pozostawania w pozytywnym nastroju, niezależnie od Waszego systemu przekonań.
And we will again reiterate that the idea of what we said is based not on necessarily actual physical individuals, but the idea of the qualities of feminine energy and masculine energy as they exist on your planet at this time.
Chcemy ponownie podkreślić, że to, co powiedzieliśmy, nie odnosi się koniecznie do rzeczywistych fizycznych osób, ale do idei jakości energii kobiecej i męskiej, jakie istnieją na waszej planecie w obecnym czasie.
To take stock of either energy and to understand the importance and value of balancing that energy within you, so that the style of contact can be one that would be more completely representative of the idea of acceptance, of love, connection,
Abyście dokonali bilansu każdej z tych energii i zrozumieli znaczenia i wartości równoważenia tych energii w sobie. Tak aby styl kontaktu mógł w pełni reprezentować ideę akceptacji, miłości, więzi, a niekoniecznie doświadczeń związanych ze strachem, rozłąką czy jakąkolwiek formą negatywności.
and not necessarily of experiences that have to do with fear or disconnection or negativity in any way.
Ponownie, będzie to pożyteczne dla ludzkości w stylu, w jakim się odbędzie.
Again, it will be for the service of humanity in the style in which it occurs. But we will, at the same time, remind you that we always have a reason for saying what is said, for delivering the information that is allowed to be delivered.
Ale jednocześnie przypominamy wam, że zawsze mamy powód, aby mówić to, co zostaje powiedziane, aby dostarczyć informacje, które są dozwolone.
There is always a purpose to it, even though you may not always be privy to that purpose.
Zawsze jest w tym jakiś cel, nawet jeśli nie zawsze możecie być w niego wtajemniczeni. Za kulisami waszej planety dzieje się wiele rzeczy, niektóre pozytywne, niektóre negatywne.
There are many things going on behind the scenes on your planet, some positive, some negative.
Allow yourselves, without dissolving into conspiracy theories,
Pozwólcie sobie, bez wpadania w teorie spiskowe, jak wyjaśniliśmy w kroku pierwszym eksperymentu społecznego Międzygwiezdnego Sojuszu, zrozumieć, że wiele rzeczy dzieje się za kulisami.
as we have outlined in step one of the Interstellar Alliance social experiment, but allow yourselves to understand there are many things going on behind the scenes. You have or are about to enter a new age on your planet,
Wkraczacie lub wkrótce wkroczycie w nową erę na waszej planecie, erę nowych idei, idei kontroli,
a new age of ideas of control, ideas of
idei władzy,
power, ideas of
idei nadzoru,
oversight, ideas that may bring about what appears to be a relatively peaceful world,
które mogą przynieść pozornie pokojowy świat, choć niekoniecznie z powodów, jakie moglibyście przypuszczać.
though it may not necessarily be for the reasons that you think. Until such time as contact occurs to illuminate what is actually going on on your planet behind the scenes, and to bring about a new understanding that will, at that moment, allow humanity to truly decide what direction it wishes to go in,
Do czasu, gdy kontakt nastąpi, aby naświetlić to, co faktycznie dzieje się za kulisami na waszej planecie, oraz wprowadzić nowe zrozumienie, które w tym momencie pozwoli ludzkości naprawdę zdecydować, w jakim kierunku chce podążać, jak chce się rozwijać w przyszłości i jak wreszcie może porzucić iluzję władzy, koncentrując się na potędze samej iluzji.
how it wishes to evolve in the future, and how it can finally give up the illusion of power and focus on the power of the illusion. There are many things that are occurring and many ways in which we will communicate this idea in upcoming transmissions, revealing a bit more each time,
Wiele rzeczy ma miejsce, a my przekażemy tę ideę na różne sposoby w nadchodzących transmisjach, odkrywając za każdym razem trochę więcej, w tym również jak możecie utrzymać swoją energię w stanie równowagi i pozytywności.
and also more of how you can, in your own energy, remain in a balanced and positive state. For do remember, as we have always said, it's not about what happens as much as it is about what you do with what happens that determines how you experience your reality.
Pamiętajcie, jak zawsze mówiliśmy, nie chodzi tyle o to, co się wydarza, ale o to, co z tym zrobicie, ponieważ to właśnie określa, jak doświadczacie swojej rzeczywistości.
There are some who will, in the upcoming time, in the upcoming days, weeks, months,
W nadchodzących dniach, tygodniach i miesiącach niektórzy odkryją, że to, co uważali za prawdę, niekoniecznie nią jest.
find that what they thought was true is not so much. So we encourage everyone to remain in a balanced state, no matter what you believed to be true before, for there will be a new truth, a new understanding when contact occurs that will be To you to allow you to open your eyes and see clearly for the first time in a long time how you have arrived at where you have arrived and where you can go from here should you decide to choose the path that is offered to you from your galactic family.
Dlatego zachęcamy wszystkich, by pozostali w stanie równowagi, niezależnie od tego, co wcześniej uważali za prawdziwe, ponieważ pojawi się nowa prawda, nowe zrozumienie, które objawi się w momencie kontaktu. Pozwoli wam to otworzyć oczy i po raz pierwszy od dawna dostrzec wyraźnie, jak dotarliście do obecnego miejsca, gdzie się znajdujecie i dokąd możecie pójść dalej, jeśli zdecydujecie się wybrać ścieżkę, którą oferuje wam wasza galaktyczna rodzina.
All of this is said with the deepest love and appreciation and gratitude, and a reminder that Earth is a tough school. But despite all of that, it is a play that you are acting out on a stage, and regardless of who you may label, a hero or a villain, remember that you are all actors, and that once the play is over and you allow yourself to come from your soul center, you all recognize that you all simply chose to play a part that would allow for certain challenges to be faced and changes to be made that would thrust you into the future in a positive evolutionary path that will benefit all of humanity one way or another,
Wszystko to mówimy z najgłębszą miłością, wdzięcznością i uznaniem, przypominając, że Ziemia jest trudną szkołą. Mimo to jest to jedynie sztuka, w której odgrywacie swoje role na scenie. Bez względu na to, kogo nazwiecie bohaterem, a kogo złoczyńcą, pamiętajcie, że wszyscy jesteście aktorami. Gdy sztuka dobiegnie końca i pozwolicie sobie działać z poziomu swojej duszy, wszyscy rozpoznacie, że po prostu wybraliście odegrać pewną rolę, która umożliwiła zmierzenie się z wyzwaniami i dokonanie zmian. Te zmiany popchną was w przyszłość na pozytywnej ścieżce ewolucji, która przyniesie korzyści całej ludzkości w taki czy inny sposób.
and that the divisiveness that you now experience will become the very grounded foundation of the unity that you will create in the near future, in the days and years to come.
Podziały, których teraz doświadczacie, staną się solidnym fundamentem jedności, którą stworzycie w nadchodzących dniach i latach.
So watch your definitions and understand that just like the actors in a play, no matter who is playing the hero, no matter who is playing the villain in anyone's eyes, when the play is done, all the actors will get together, give up those identities, and truly settle down to share a meal as colleagues, as friends,
Obserwujcie swoje definicje i zrozumcie, że jak w każdej sztuce, bez względu na to, kto w oczach innych gra bohatera, a kto złoczyńcę, po zakończeniu spektaklu wszyscy aktorzy zbiorą się razem, odrzucą swoje role i zasiądą do wspólnego posiłku jako koledzy, przyjaciele, rodzina.
as family. Unity is inevitable, but only through the validation of the differences in positive ways will that occur.
Jedność jest nieunikniona, ale stanie się możliwa tylko poprzez uznanie różnic w pozytywny sposób.
We will remind you of this over and over again.
Będziemy wam o tym ciągle przypominać.
And the ultimate reminder will be when we are face to face with you in the near future, at the time of contact, which is now,
Ostateczne przypomnienie nastąpi, gdy spotkamy się z wami twarzą w twarz w niedalekiej przyszłości, w momencie kontaktu, który teraz, niezależnie od formy, jest już nieunikniony.
depending on style and regardless of style, inevitable. For you have crossed a threshold, you have tipped the scales,
Ponieważ przekroczyliście próg, przechyliliście szalę. I jest to już na horyzoncie.
and it is on the horizon.
We thank you for allowing us to share this clarification with you. Please take it in the spirit in which it is intended and understand again,
Dziękujemy, że pozwoliliście nam podzielić się z wami tym wyjaśnieniem. Prosimy, przyjmijcie je w duchu, w jakim zostało przekazane, i zrozumcie, że zawsze mamy cel i powód, dla którego dostarczamy wam określone informacje, choć nie zawsze możecie od razu poznać ten powód.
we always have a purpose and a reason for the information we deliver to all of you, though you may not always be privy to that reason right away.
Wiele z tego jest testem.
A lot of this is a test.
Wiele z tego to sposób pomiaru.
A lot of this is a measure.
Wiele z tego ma nam dać wiedzę o tym, na co jesteście gotowi, a na co jeszcze nie.
A lot of this is to let us know what you are ready for and what you are not. For again, there are only very few circumstances in which we will intervene.
Ponownie podkreślamy, że istnieje jedynie kilka wyjątkowych okoliczności, w których będziemy interweniować.
But should those circumstances arise, we will be among you to make sure, first and foremost,
Jednak jeśli te okoliczności się pojawią, będziemy wśród was, aby upewnić się przede wszystkim, że unikalna szkoła, jaką jest Ziemia, przetrwa, ponieważ to jest nasz priorytet.
that the unique school that is the Earth will survive. For that is our priority.
To nie jest coś, co można traktować lekko.
It is not something to be taken lightly. We thank you, and in return for the gift you have always given us in interacting with you, I ask now, in what way may we continue to be of service to you?
Dziękujemy wam, a w zamian za dar, jaki zawsze nam ofiarowujecie, wchodząc z nami w interakcję, teraz pytam, w jaki sposób możemy dalej wam służyć? Jeśli chcecie, możecie zacząć od swoich pytań.
Please begin with your questions if you wish.
W następnej części.
As the presentation in Sedona initially of the description of how open contact may occur was the seventh step in the Interstellar Alliance social experiment.
Ponieważ prezentacja w Sedonie opisująca, jak może dojść do otwartego kontaktu, była siódmym krokiem w eksperymencie społecznym Międzygwiezdnego Sojuszu, to to, co słyszycie teraz, jest to ósmy krok.
This is the eighth step.
Na koniec pragnę podkreślić kluczowe przesłanie o nieuniknionym charakterze nadchodzącego kontaktu oraz jego znaczeniu dla rozwoju ludzkości. Zaprezentowane informacje zachęcają do spojrzenia na nasze wybory, przekonania i reakcje w sposób bardziej zrównoważony i otwarty. Podkreślają także wagę harmonii między energią żeńską i męską, jako fundamentu przyszłego połączenia z naszymi galaktycznymi rodzinami. To przesłanie jest zaproszeniem do przemyśleń, akceptacji różnorodności oraz dostrzeżenia, że niezależnie od obecnych podziałów, jedność pozostaje naszym wspólnym celem. Kontakt, o którym mowa, stanowi punkt zwrotny, który pomoże nam lepiej zrozumieć siebie, naszą rzeczywistość i potencjalną przyszłość w duchu ewolucji i współpracy.
Dziękuję, że byliście ze mną i poświęciliście czas na obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że ta podróż przez kolejne kroki rozwoju ludzkości była dla Was inspirująca i skłoniła do refleksji nad tym, co nas czeka. Już teraz zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym porozmawiamy o ósmym kroku, niezwykle istotnym elemencie tej opowieści. Co Waszym zdaniem może kryć się za kolejnym etapem? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem do zobaczenia wkrótce. Jeżeli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś zobaczyć następną część, to zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i podziel się tym materiałem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia wkrótce.